Witam serdecznie wszystkich czołgistów w nowym 2016 roku. Pierwszy raz w tym roku Pokaż co potrafisz i zaczynamy od czołgu, którego też w Pokaż co potrafisz nigdy nie pokazywałem. Wygląda w tej chwili, jakby to była jakaś przerośnięta B1 francuska, czołg ciężki, jadący do tyłu. Nie, to jest niszczyciel czołgu szóstego poziomu ARL V39, który wygląda jak właśnie taka przerośnięta B1 z wciśniętym w dupę tym słupem telegraficznym. Mapa El Haluf, a gracz, który pokaże nam ciekawą powtórkę na tym czołgu, nazywa się MlodyOlbrzym. Cześć!
Witam wszystkich serdecznie.
Ty już występowałeś, więc nie będę cię się pytać, dlaczego jesteś młodym olbrzymem, ale powiedz właśnie, co ty to teraz robisz, bo strzelasz w powietrze. O co tu chodzi?
No właśnie zauważyłem sporą ilość TDK w liczbie 6 w przeciwnym teamie i postanowiłem tak po prostu zblindować parę strzałów. Może któryś stoi gdzieś obok kamyczka jakiegoś.
Później zobaczymy, jak to twoje blindowanie ci wyszło. Pod koniec bitwy porównamy to, co zobaczymy w modzie i porównamy to, co było w powtórce na WoT Replays. Okej, to sobie tutaj blanduj. W każdym bądź razie, tak jak mówiłem, no ten czołg w zasadzie to jest jakaś taka przerobiona wersja czołgu ciężkiego B1, taka trochę szersza, trochę większa, no i w tyłek ma wbite działo. Jest to działo, już mówię, dosyć ciekawe, 105 mm, uszkodzenia 300, penetracja 165, czyli fajnie jak na szósty poziom. Czas celowania w porządku, celność nie najgorsza, czyli już wiemy, działo na tym czołgu to chyba jest plus, tak?
Tak, ten czołg ma jeszcze jedno takie w miarę interesujące działo, 90, która ma o wiele lepszą penetrację, czas skupiania, celność, ale jednak trochę długo ładuje jak na swój damage i ja jednak postanowiłem postawić na większy damage na strzał.
Tak jest, już widzę, 212 penetracji ma ta 90, tylko 240 uszkodzeń, nie 300, przy podobnej szybkostrzelności. Więc myślę, że to rozwiązanie jest w porządku. Jak widać, 500 metrów oddalone czołgi, a ten skupiacz nie jest taki ogromny, czyli celne, fajne działko. Oprócz tego prędkość 42 km na godzinę, HP, nie, Moc silnika 450 koni, więc tutaj też nie ma tragedii, czyli w miarę mobilny, dobre działo, tylko brzydko wygląda. Jak jeszcze byś może, grając tym czołgiem, opisał jego wady i zalety, twoim zdaniem?
Mam na tym czołgu rozegrane jakieś 30 bitew i moim zdaniem ten czołg ma rewelacyjny kamuflaż. Jest po prostu niewidzialny, jeśli się stanie w dobrych krzaczkach, ale jego ogromną wadą jest ten taki wystający, nie wiem, włas, taka wieżyczka u góry. Tam wszyscy strzelają, to zawsze wystaje. Jest strasznie denerwujące, gdy się wyjeżdża z jakiegoś pagórka.
Mhm. Bo to nie jest jakiś włas dowódcy, to po prostu jest, to wygląda jak ta wieża w B1 i to jest weak spot, to jest weak spot tego czołgu. No, on w ogóle nie jest zbyt twardy, bo widzę, że ma tylko 60 pancerza. Okej. W ogóle, jeżeli chodzi o niszczyciele czołgów francuskie, to moim zdaniem świetne czołgi zaczynają się od AMX-ów, czyli na siódmym poziomie mamy AMX ACMLE 46. Dobra, słuchaj, cóż, na razie jeden celny strzał plus wiele nie wiadomo czy trafionych strzałów, tak zwanych tych blindów. No i zmiana decyzji. Gdzie teraz?
Zauważyłem, że pada ten przepychacz taki cały u góry mapy i postanowiłem w jakiś sposób im jeszcze pomóc. Może coś przebije, zabije.
No cóż, <clears throat> ta bitwa w zasadzie nie będziesz zbytnio się tutaj ruszał, ale wiadomo, rzuciło cię szóstym poziomem na ósme tiery, bo ten czołg oczywiście ma matchmaking do ósmych poziomów. No i dlatego trzeba się na te ISy 3 i na te ósemki posiłkować goldem. Na goldzie jak on tam ma?
Na goldzie ma bodajże 223 penetracji.
Tak jest, 223 penetracji. I to są podkalibrowe pociski. Czyli już zauważyliśmy, że ten czołg ma dwa fajne działa. Możecie grać albo na 90, albo na 105. Oczywiście polecamy mocniejsze działo. Pierwszy zniszczony pojazd. No i cóż, no.
No i tu postanowiłem jeszcze wspomóc lewą flankę, bo widziałem, że prawa padła, także żeby tylko ją wygrali i może, nie wiem, skapowali bazę, bo widziałem, że bitwa jest po prostu już przegrana.
No i jak widać, szybko skupia i Hellcacik zniszczony. <clears throat> No, ja pamiętam, że jak grałem tym czołgiem, to no zawsze nie mogłem po prostu z tego wyglądu. No, totalnie przypomina to po prostu jakiś wybryk natury. A to o co tu chodzi teraz?
No tu zauważyłem, że się świeci artyleria, nie miałem co strzelać i tak, no myślałem, miałem straszną nadzieję, że stoi gdzieś na tej górce i okazało się, że jednak stanął centralnie na szczycie tej górki. Po prostu taki strzał nadziei to był. A że wszedł, zauważyłem, że wszedł, to strzeliłem drugi raz w to samo miejsce i udało się zniszczyć.
Nie no, słuchaj, to po prostu wyglądało naprawdę, <clears throat> to było straszne szczęście, no bo ten gościu mógł być za górką tak naprawdę.
No dokładnie, też myślałem, że jest za górką, ale on strzelę, może wejdzie. No i na szczęście weszło.
Okej. No i cóż, w zasadzie gra w jednym miejscu, ale wszystko jakoś w miarę ci tu podjeżdża. Jest to taka miejscówka, która ma widok na kapa. No i oczywiście na drugą stronę. No i w zasadzie bitwa wygląda na to, że chyba będzie wygrana. Ale oczywiście trzeba jeszcze zrobić jakieś obrażenia. Słuchaj, wiadomo, że widzowie zapewne ktoś tam napisze: o, MlodyOlbrzym, ty masz bana przecież teraz na 3 dni. Może tak szybciutko, jakbyś mógł powiedzieć, o co chodzi, czemu dostałeś bana na 3 dni teraz?
No, po prostu za dużo grałem artyleriami i coś czuję, że niektórym graczom się to za bardzo nie spodobało i chcieli mi dać parę dni odpoczynku poprzez raporty.
No właśnie, właśnie, właśnie. A no taka niestety sytuacja, bo akurat pamiętam, dobrze grasz na artylerii. No głupia, głupia sprawa, że można, no ale to się zdarza, na przykład, nie wiem, na CW czy na różnych tam twierdzach drużyny całe raportują jednego osobnika no i tak to bywa. No ale masz przynajmniej 3 dni odpoczynku.
Odpocznę trochę od tej gry. Może, nie wiem, później będzie się grało jakoś lepiej.
<laughs> Dobra, dwa czołgi, które jak widać na minimapie są gdzieś właśnie w pobliżu kapa, czyli spokojnie 6 pocisków goldowych. O, i tutaj się pokazał. W ogóle tak na początku on też się chyba nie zauważył.
I tu się bałem, że spadnę i będę musiał podjeżdżać jeszcze raz, ale na szczęście jakoś się udało utrzymać.
Tak jest, no taki kąt już naprawdę niesamowity, ale udało się. No i oho, widać już zrezygnował. Sobie myśli, a szóstotirowy Tedek.
Więc nie obrócił się na ciebie, ale spokojnie poczekałeś.
Tak, nie śpieszyłem się, wiedziałem, że mogę wyjechać, on miał bodajże haubicę, także mógł mnie zdjąć na strzał, wolałem jednak poczekać, aż odwróci się na kogoś z mojej drużyny i wtedy wyjadę, oddam jakiś strzał.
Mhm. No i cóż, na razie masz 2000 obrażeń. Oczywiście plus te strzały na początku. Zaraz obliczymy, ile tych blindów weszło. No i ocho wystrzelił, czyli masz około 20 sekund na postrzelanie. No oczywiście błąd gracza, totalnie się zatrzymał, olał cię, a ty tak naprawdę, nie wiem, jaki tu jest przeładunek, ale to mi wygląda na około 7 sekund.
No coś mniej więcej tak, takiego, około 7 sekund.
No, <laughs> więc tak naprawdę masz obrażenia lepsze niż średnie obrażenia na minutę, lepsze niż niektóre 8, 9, czy nawet chyba 10 tiery.
Dość szybko.
No i na koniec, można powiedzieć, wisienka na torcie, czyli tyłkiem obrócony T28 prototyp. No i zobaczymy, czy uda ci się go. No i zamiast uciec, to jeszcze poczekał i dostał ostatnią pestkę. Czwarty zniszczony czołg. 3625 obrażeń pokazuje mod. Ale okazało się, że zrobiłeś o 1000 obrażeń więcej. Czyli te pierwsze strzały jednak, jak widać, i artyleria, i super pershing, i tam jakieś inne czołgi właśnie trafiałeś przez te blindy, czyli warto na niektórych mapach, oczywiście nie na wszystkich, tam gdzie wiadomo, gdzie są takie stałe miejscówki dla czołgów strzelać. No i byłeś na szóstym tierem na ósme czołgi, a zrobiłeś, jak widać, o wiele, wiele więcej niż inne czołgi, czyli przypominam 4616 obrażeń, 1579 bazowego expa. No i w zasadzie bitwa, można powiedzieć, taka trochę z jednego miejsca, ale pokazująca troszeczkę wam ten czołg, czyli no, tym czołgiem lepiej wykorzystywać ten kamuflaż, działo, nie pchać się za bardzo może do przodu, no chyba że wyrzuci nas na topa, no i raczej wspierać drużynę kamuflażem i siłą działa, nie? Czy...
No jest to bardzo dobry czołg, tak na drugą linię wspierać gdzieś lighty, które spotują, znaleźć jakiś fajny krzaczek, bo kamo ma naprawdę niezły ten czołg.
Mhm. Depresja tu jest tylko 6 stopni, a chyba na tym dziale innym chyba jest 10 stopni, ale no to już tam kto co woli. Dobra, to chyba wszystko. Dzięki, że pokazaliśmy bitewkę na tym dziwnym czołgu. Oczywiście, jeżeli byś chciał jeszcze na koniec kogoś pozdrowić, to proszę cię bardzo.
Chciałbym pozdrowić cały klan PMHC i kolegów z byłego klanu WIN.
Tak jest, dziękujemy również. No i życzymy jeszcze raz wszystkim super roku 2016. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.